Kiedy ktoś w dzisiejszych czasach powiedziałby nam, że jesteśmy niewolnikami, to pewnie nie bylibyśmy z tego zadowoleni, albo może nawet obrazilibyśmy się na takiego człowieka. A święty Paweł nam mówi dzisiaj wprost: jeśli panuje nad tobą grzech, jesteś jego niewolnikiem. Jeśli nic nie czynisz i nie pracujesz nad sobą, aby ten grzech z siebie wyrzucić dzięki łasce Bożej, to stajesz się jego niewolnikiem i bytem ku śmierci. Chrystus daje nam siebie i w tym życiu swoją łaskę, po to, abyśmy walcząc z grzechem, stali się wolnymi w Chrystusie i prawdziwymi dziećmi Bożymi.
Święty Łukasz kontynuuje ten wątek oczekiwania, czuwania na przyjście Pana Jezusa. I jak słyszymy tę przypowieść dzisiejszą o słudze, który ma wydawać dobra i który ma się troszczyć o swoje współsługi, możemy mieć wrażenie, że jest to strasznie upierdliwe i strasznie nudne. I może faktycznie doprowadzić do tego, że w końcu można powiedzieć, że Pan się ociąga z powrotem i możemy zacząć czynić nawet zło, tak jak sługa z tej przypowieści. Ale zwróćcie uwagę, że czuwanie nasze na Pana Jezusa zawsze będzie zaspokojone. Dlatego, że oczywiście oczekujemy tego Chrystusa, który przyjdzie w chwale, który przyjdzie na końcu czasów, aby ten świat przemienić, żeby przyjąć nas do pełni swojego królestwa, ale też Pan Jezus przychodzi do nas codziennie, przez swoje słowo, przez swoje sakramenty, przez drugiego człowieka, przez to wszystko, co nas otacza. To nie jest tak, że w naszym życiu jest noc, w której Pana nie będzie. Możemy Go nie dostrzegać, możemy Go nie zauważyć, ale czuwanie będzie zawsze zaspokojone. I Pan Jezus często każdego dnia, w najmniej oczekiwanym momencie tego dnia, może przyjść i powiedzieć: jestem z Tobą, miej pokój w sercu, czuwaj dalej, idę dalej szukać tych, którzy poginęli, a Ty czuwaj, niebawem znowu do Ciebie wrócę.
To nagranie powstało dzięki wsparciu naszych patronów. Dziękujemy.